Przemienienie to lekcja modlitwy. Modlą się razem Jezus, Mojżesz, Eliasz i trzej apostołowie Piotr, Jakub i Jan. W tej modlitwie Jezus ujawnia cząstkę swego bóstwa, a Bóg Ojciec potwierdza to swoją obecnością w obłoku i słowami: to jest mój Syn wybrany, Jego słuchajcie. Te słowa sygnalizują, że nadszedł czas przejścia ze Starego Testamentu, gdzie największym autorytetem cieszył się Mojżesz i prorok Eliasz. W Nowym Testamencie najwyższym autorytetem jest Jezus Chrystus, Syn Człowieczy i Syn Boga. Na górze Przemienienia mamy Kościół, który jest środowiskiem modlitwy. Jezus jest w nim nieustannie obecny i to w różny sposób. W tym momencie Jezus jest z nami, bo my jesteśmy Jego Kościołem. Jest tutaj w Eucharystii pod postacią chleba i za chwilę będzie pod postacią wina. Jest w słowie, jakie do nas kieruje, zawartym w Piśmie Świętym. Jezus jest obecny we mnie, w moim kapłaństwie. Będzie się posługiwał moimi ustami, mówiąc słowa konsekracji chleba i wina. Bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. To są Jego słowa, nie moje. Bierzcie i pijcie, to jest kielich krwi mojej. Jego krwi, nie mojej. Moje są tylko usta, którymi On się dzisiaj tutaj posługuje. Kościół to nasze środowisko, które jest środowiskiem życia Jezusa, Syna Bożego.
Ale jest to również instytucja, którą tworzą ludzie, szczególnie Piotr, Jakub i Jan. Trzeba ich dokładnie poznać, by się odnaleźć w Kościele i tego Kościoła Chrystusowego nie idealizować. Modlili się na Taborze, ale ewangelista zaznacza, że też zasnęli. Przebudzili się w czasie przemienienia Mistrza. Podobnie poszli się modlić razem z Nim do ogrodu oliwnego, czekając na pojmanie Jezusa. I też tam spali. I to cała trójka: Piotr, Jan, Jakub. Piotr kłamał, a nawet przysięgał, że nie zna Jezusa. Jan, umiłowany uczeń Jezusa, też nie byłby ideałem, mimo że towarzyszył mistrzowi nawet pod krzyżem. Znamy dwunastu apostołów, którzy stanowią pierwsze pokolenie Kościoła instytucjonalnego. Wśród dwunastu wybranych przez Jezusa był Judasz. Sprzedał mistrza za trzydzieści srebrników. Jego obecność w gronie dwunastu jest ważnym wymiarem Kościoła jako Jezusowej instytucji. Przypominam, że przed święceniami miałem też kłopot z instytucją Kościoła i dziwiłem się obecności Judasza, wybranego przez Jezusa. Jezus doskonale wiedział, kogo wybiera. Wtedy Chrystus mi powiedział: jak chcesz być ze mną, to siadaj koło Judasza. To jedno zdanie zmieniło me spojrzenie na instytucję Kościoła, w której z woli Jezusa jest miejsce na Judasza i można razem z nim dzielić codzienność. To jest tajemnica Kościoła instytucjonalnego.
To spojrzenie na początki Kościoła nie pozwala na jego idealizowanie i umożliwia dostrzeżenie wybrania przez Jezusa i naszej odpowiedzi na tę łaskę, której nam udzielił, bo my należymy do grona wybranych. Są w Kościele nawet w naszym gronie wybrani. Otrzymali bliskie spotkanie z Jezusem. To są mistycy. Oni są posłuszni Bogu na tej drodze, jaką On ich prowadzi. Im większy stopień poznania Boga na ziemi, tym mniejsza nagroda w niebie, bo to jest już nagroda na ziemi. Mistyk jest przez obecność Boga zdeterminowany do posłuszeństwa Jemu. Dużo mistyków to podkreśla, że wtedy, kiedy to przeżycie obecności Boga było bardzo mocne, to uświadomili sobie, że dotknęli już nieba i wiedzieli, że nie będą za to, za to nagrodzeni. Otrzymali potężny ładunek świętości. I zostają przez to zdeterminowani. Już nie potrafią nie słuchać Boga. Słuchają Boga. Ten, kto nie otrzymał łaski przez swą wiarę. Często ta wiara się nam wydaje teoretyczna. Właściwie to nie ma tego głębokiego przeżycia. Ale jest odpowiedź nasza na pytanie, kim jest Jezus. Jest to Syn Boga, który umarł i zmartwychwstał. Syn Boga. Ta wiara jest naszą odpowiedzią. Dobrowolna odpowiedź. Tu nie ma żadnej determinacji. Ja wierzę w Jezusa, który mnie wybrał i tu na tej ziemi mnie potrzebuje. Doczesność to jest tylko przygoda, którą dzielę na chwilę z innymi ludźmi. Natomiast spotkanie z Jezusem przenosi mnie w wieczność. Nie zazdrośćmy mistykom. Dziękujmy za łaskę wiary i dobrowolnie bądźmy posłuszni Bogu, nawet wtedy, gdy Go nie rozumiemy.
On dla nas jest najwyższym i jedynym autorytetem. Tajemnica Kościoła. Wielu ludzi widzą Kościół tylko jako instytucję i mają cały worek zarzutów wobec ludzi, którzy tą instytucję stanowią. Ale można stawiać zarzuty nie tylko Piotrowi, że się zaparł, nie tylko Judaszowi, że sprzedał Pana Jezusa, ponieważ pieniądze były dla niego ważniejsze. Nie tylko Janowi, który niby spał, niby modlił się, a okazało się, że, że śpi. Instytucja kościelna ma takie słabe punkty, a jednak przez tą instytucję Pan Bóg działa i my odkrywamy Jego obecność w tej świątyni dziś, przy tym ołtarzu i będziemy świadkami osobistego spotkania z Nim w Komunii Świętej. To jest nieprawdopodobnie wielka tajemnica, niedostępna dla ludzi. Dziękujmy dzisiaj Panu Bogu za wiarę i za wszystkie otrzymane od Niego łaski.